A new day is dawning. The horizons are bright.
Jako instruktor stylizacji paznokci mam jakieś dwanaście lat doświadczenia. Cechą charakterystyczną moich szkoleń jest to, że absolutna większość kursów odbywa się na modelkach. Czyli kursantki przyjeżdżają ze swoimi modelkami, bo dzięki temu jesteśmy w stanie nauczyć się dużo więcej, dużo lepiej, dużo szybciej. I przez te wszystkie lata no, zaobserwowałam pewną prawidłowość. Zaobserwowałam, że jeżeli przyjeżdża mama z córką w dowolnej konfiguracji, albo córka się szkoli, albo mama się czasem szkoli, to generalnie jest to zestawienie najstraszliwsze, <laughs> jakie tylko jest możliwe do wyobrażenia sobie. Naprawdę. Bardzo często obserwuję, że dziewczyny po prostu żreją się między sobą w dramatyczny sposób. Jest to straszne zarówno dla osoby uczącej się, jak i dla całego otoczenia, bo generalnie rozbija całą atmosferę na szkoleniu. Więc to była taka pierwsza ciekawa, ciekawa zależność, którą zauważyłam, którą już od jakiegoś czasu staram się jakiś, w jakiś tam sposób pacyfikować na szkoleniach. Drugi ważny aspekt, który sprawił, że mamy dzisiaj takiego gościa, a nie innego, to jest fundacja Sukces Pisany Szminką. Fundacja, która rozpoczęła jakiś czas temu akcję pod tytułem Wybieram lub Pozwól wybrać. Fantastyczna, rewelacyjna, cudowna akcja mająca na celu uświadomić rodzicom i dzieciom, że to dzieciaki powinny same wybierać swoją drogę, swoją karierę, swoją ścieżkę rozwoju. Rodzice powinni ich wspierać, motywować, podtrzymywać na duchu, trzymać kciuki, a niekoniecznie torpedować ich pomysły i kierować ich w tę konkretną, konkretną ścieżkę. I do czego teraz tutaj zmierzam? Bo jedno z drugim się bardzo łączy. Ostatnio na szkoleniu była u mnie Patrycja. Super fajna, rewelacyjna dziewczyna. Jej modelką była mama. W pierwszej kolej-, w pierwszej kolejności, na samym początku pomyślałam sobie, <clears throat> okej, może być ciężko, <laughs> nauczona doświadczeniem, ale później byłam w absolutnym szoku, jak fantastycznie dziewczyny ze sobą współpracują, jak się dogadują, jak mama Patrycję wspiera, jaką jest dla niej podporą. Była to dla mnie niesamowita odmiana od tego, co obserwuję na co dzień, chociaż też nie generalizujmy, bo nie chcę powiedzieć, że wszystkie mamy są złe, a wszystkie córki par- parszywe i paskudne. Nie, nie, broń Boże, nic z tych rzeczy. Ale naprawdę było to bardzo fajne. I dlatego pomyślałam, że teraz do tego odcinka zaproszę właśnie mamę, mamę na siłowni, blogerkę, influencerkę, swoją drogą zresztą, tak zupełnie przypadkiem, czyli tę osobę, która tak zachwyciła mnie na szkoleniu. I dzięki temu fajnie porozmawiamy sobie też troszeczkę na temat właśnie tej akcji.
Dzień dobry, mamo.
Dzień dobry.
<laughs> Czy przesadziłam jakoś bardzo, przedstawiając cię tutaj i, i pokazując, w jaki sposób to szkolenie wyglądało?
Nie, wszystko było tak, jak właśnie powiedziałaś.
A skąd to się bierze? Powiedz proszę, czemu tak to wyglądało u ciebie? Bo, bo jak w pierwszej chwili rozmawiałyśmy na ten temat, chwilkę przed na- nagraniem, bardzo się zdziwiłaś, że te mamy z córkami tak czasem się tutaj gryzą i to nie do końca funkcjonuje.
Mhm.
Byłaś zaskoczona, bo mówisz, że u was to jest naturalne, że, że się wspieracie, że to tak fajnie, fa- fajnie funkcjonuje. Czemu tak jest?
No nie wiem, po prostu to jest naturalne. No nie wyobrażam sobie gryźć z córką i, i jej nie wspierać.
Nawet jeżeli by wybierała jakieś dziwne twoim zdaniem ścieżki, nawet gdyby miała jakieś pomysły, które ci się wydają takie mocno nietrafione.
Tak. Czy to było ubranie, czy to były jej jakieś, nie wiem, wybory studiów, szkoły. Tak, zawsze. Ja uważam, że jeśli się uczyć, to na swoich błędach. Mnie moja mama właśnie kierowała tak zawsze i sugerowała mi, co mam robić i stwierdziłam, że nigdy w życiu nie zrobię tego swoim dzieciom.
To rewelacja, bo tu w tym momencie możesz rzeczywiście bazować na swoim własnym doświadczeniu i wiesz, co sama przeżyłaś i czego nie chcesz zafundować dzieciakom.
Tak, tak. Nie, nie, nigdy bym tego nie chciała, więc dzieci tylko się wspiera.
No to jest piękne, to jest śliczne, to, to brzmi fantastycznie w teorii, ale w praktyce bywa czasem ciężko. No bo gdyby Patrycja sobie wymyśliła, że nie wiem, kim chce być, yy, chce hodować orangutany na Borneo na przykład, to co?
<laughs> Na pewno bym tego nie wymyśliła, ale jeśli bym, jeżeli by mnie zaprosiła i mogłabym ją odwiedzać, na pewno. <laughs>
<laughs> Okej, dobra, w ten sposób. No a ta stylizacja paznokci. No bo zdecydowała się na szkolenie, poszło jej zresztą bardzo fajnie, jest bardzo dobra w tym, co robi, naprawdę super. Gratuluję, gratuluję niezależnie od tematu naszej rozmowy tutaj.
Mhm, dziękuję w imieniu Patrycji.
Tak, <laughs> bardzo proszę. Natomiast stylizacja paznokci. Jak ty się zapatrywałaś na początku? Bo przypuszczam, że na początku to było jakieś hobby, jakaś taka pasja po prostu.
Szczerze?
No.
Zaczęło się to raczej ode mnie.
A, to ty jesteś winna w takim razie.
Ja jako... E, tak. Ja jako influencerka e, kiedyś dostałam zestaw startowy e, do hybryd.
Mhm. Aha. Aha.
E, więc tak sobie myślę, w ogóle po co mi, jako ja, osoba trenująca, niezwiązana nigdy z, z takimi prezentami, ale ja mówię tak, może Patrycja mogłaby się po prostu w ten sposób pobawić.
Tak.
Od samego dziecka zawsze lubiła malować paznokcie. Jak jechałyśmy gdzieś, nie wiem, na wakacje, cokolwiek, jeszcze, nie wiem, piętnaście lat temu, kupowałyśmy sobie w sklepie jakieś naklejki na paznokcie i w ogóle i zawsze robiłyśmy sobie na tip-top, tak jak umiałyśmy te paznokcie.
Mhm.
Więc wzięłam ten zestaw z myślą o Patrycji.
Mhm.
No i tak się zaczęło. Przetestowałyśmy raz, drugi raz. Ja mówię, dziecko, ty tak uwielbiasz to robić. No uważam, że powinnaś pójść na szkolenie. I było coś takiego, że chyba te paznokcie robiłyśmy w środę.
Mhm.
Skończyłam je robić, bo to były paznokcie U N U.
I okazało się, że zaraz zaczęłyśmy szukać szkoleń. I w pierwszą sobotę najbliższą poszła na szkolenia. Tak po prostu. Także ja jestem troszeczkę w tym też wina.
Rewelacja.
Ale może dlatego, że ja po prostu widziałam, że ona uwielbia to robić.
Mhm.
Uwielbia.
Bo to często jest tak, że rzeczywiście mm, dzieciaki mają pasję, mają hobby, coś, co je fascynuje, ale generalnie prawo musi być, medycyna musi być, yy, architektura musi być, bo babcia, bo dziadek i tak dalej. No ale z tego nie będzie pasji chyba, z tego nie będzie...
Pasji nie będzie. To znaczy tak, pasją wybrała paznokcie i jest w tym świetna i myśl, kibicuję jej tak bardzo mocno i mam nadzieję, że po prostu będzie nawet lepsza niż ty.
Ale trzymam kciuki, proszę bardzo.
<laughs> A, a tak w ogóle, no to też studiuję logistykę i myślę, że w razie czego jakieś takie zabezpieczenie też będzie.
Mhm, mhm.
Zresztą jedno, a drugie w ogóle się nie wyklucza, więc
Zgadza się. To jest, to jest fajna rzecz, którą powiedziałaś, że tak naprawdę pasja do stylizacji paznokci, malowanie, treningi, ćwiczenia to jest jedna działka, ale absolutnie nie można, nie można, nie trzeba wykluczać tego, że jednocześnie coś innego się w naszym życiu, w naszej edukacji, zwłaszcza u, u, u młodszych, u, u młodszych dzieciaków niż powiedzmy my, że to się będzie fajnie toczyło razem wspólnie.
pewnie.
Jedno drugie może się napę-, jedno drugie może napędzać, jedno z drugim może się świetnie wiązać, więc no nie, nie, nie wydaje mi się, żeby to było poprawne, żeby te, żeby te swoje własne jakieś niespełnione marzenia, niespełnione ambicje przelewać na, na dzieci.
Mhm. Zgadza się. Mhm.
I dlatego ta akcja właśnie Fundacji Sukces Pisany Szminką tak bardzo do mnie przemówiła, bo ja mam najwspanialszych rodziców na świecie, najcudowniejszych, absolutnie po prostu naj, najlepsi z możliwych, ale z tej mojej mm, pasji do stylizacji paznokci zupełnie nie rozumieli, nie popierali. Tak podchodzili troszkę jak, jak do jeża, że nie do końca im się to podobało. Natomiast ty od razu ym, dostrzegłaś też, powiedzmy, swój interes w tym, bo Patrycja ci będzie robiła piękne paznokcie i nie będzie, że nie mam terminu i, i proszę przyjechać za tydzień, jak się jeden pazurek złamie, to hmm, sorry, nie mam, nie mam czasu.
No, w... no właśnie problem jest taki, że dla mnie <laughs> nigdy nie ma terminów.
A to przepraszam, to się wytnie. <laughs>
<clears throat> No, kalendarz ma pełny, więc ja ewentualnie w weekendy.
No dobra, ale zawsze coś.
Tak.
Zawsze coś. I nie ma problemu z tym, że się trzeba śpieszyć, że trzeba cię poganiać, że, że się klientka niesubordynowana spóźni albo będzie miała jakieś dziwne wymagania. Czyli to fajnie funkcjonuje w ten sposób.
Tak. Tysiąc razy mówiła, że ja się do tego nie nadaję, to mi nie wyszło, robię je za długo. A więc co ty gadasz i w ogóle, przecież ty to lubisz robić. Zawsze jej przypominam, bo uwielbia piłować paznokcie.
Mhm.
Uwielbia robić skórki. I jak ma jakiś taki po prostu bardzo taki, nie wiem, zły dzień w ogóle, że jej tam wszystko niby nie idzie, to ja jej mówię, pomyśl sobie, jak ty zawsze uwielbiasz to robić, szczególnie te skórki. No faktycznie, ja je bardzo lubię i więc no...
Piękne, piękne.
Kochani, ja myślę, że spokojnie możemy potraktować ten odcinek jako taki fragment motywacyjno-inspiracyjny. Możecie zostawić linka gdzieś tam przypadkiem na otwartym komputerze, możecie podesłać mamie, babci, no babci w sumie też, siostrze, osobom, które tak nie do końca wam kibicują, a, a wydaje mi się, że tutaj w momencie, jak tak rozmawiamy, widać, że takie wsparcie jest potrzebne. Jest absolutnie niezbędne na początku, tym bardziej, że my tu raz mówiłyśmy o, o pasji, o hobby, o tym, że lubimy. No ale umówmy się, to jest też świetny biznes.
Jest, pewnie, że tak.
No, więc to nie do końca jest tak, że idź na studia, skończ marketing, socjologię, zarządzanie, coś tam, bo wtedy będziesz miała świetną pracę i generalnie mm, będzie ci się powodziło. No w tym momencie to już wygląda zupełnie inaczej.
Zawsze Patrycja mówiła tak, jak była jeszcze nawet, nie wiem, chodziła do podstawówki. Mówiła coś takiego, wiesz mama, kiedyś będę miała bardzo dużo pieniędzy, dorobię się dużo pieniędzy, postawię duży dom i będziesz u mnie mieszkała, bo dla nas, e, mieszkamy osobno już pół roku i dla nas rozstanie, mieszkanie osobno jest po prostu tragedią i nawet widziałyśmy się w ten weekend i był straszny płacz, jak wyjeżdżała z domu.
O,
Więc zawsze jej to powtarzam. No przecież mi obiecałaś, że kiedyś zamieszkam w twoim dużym domu, więc pracuj, zdobywaj klientki, kiedyś się rozszerzaj i, i działaj, więc no.
super, pięknie, brzmi pięknie, brzmi rewelacyjnie, bardzo mi się to podoba. Świetnie, że wpisuje się właśnie w ten, w ten, w ten, w ten format akcji, o której tutaj mówiłyśmy. Bardzo pięknie ci dziękuję za rozmowę.